Dzień dobry. Szanowni Państwo, witamy serdecznie na konferencji prasowej Pani Marszałek Senatu Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, inaugurującej kolejną edycję konkursu Senat Polonia dwa tysiące dwadzieścia sześć na realizację zadań publicznych w zakresie opieki nad Polonią i Polakami za granicą. Chciałabym też serdecznie przywitać wyjątkowych gości, maturzystów ze Szkoły Polskiej w Coventry w Wielkiej Brytanii. Pani Marszałek, teraz proszę o zabranie głosu.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że jest z nami młodzież, która będzie robiła maturę z języka polskiego, będzie robiła maturę w Wielkiej Brytanii i przyjechała do Senatu. A jak Państwo wiecie, Polonia, młoda Polonia to jest jeden z najważniejszych tematów, którym chcemy się zajmować. Także bardzo cieszę się, że jesteście z nami. Ogłaszamy dzisiaj nową edycję konkursu dla Polonii. Jestem bardzo dumna, że robimy to po raz trzeci w Senacie, po długiej przerwie. Mam nadzieję, że ten konkurs spotka się z tak samo dużym zainteresowaniem jak poprzedni. W poprzedniej edycji mieliśmy ponad siedemdziesiąt milionów złotych do podziału. Chętnych do zagospodarowania pieniędzy było dużo więcej. Programów było na ponad trzysta milionów. Nie mogliśmy spełnić tych wszystkich oczekiwań, ale ponad sto projektów, sto organizacji dostało wsparcie. Zależy nam na tym i robimy to z wielką starannością, aby ten konkurs był transparentny, oceniany przez niezależnych ekspertów pod kontrolą Komisji do Spraw Emigracji. Sprawdzamy każdą wydatkowaną złotówkę i każdy źle wydany pieniądz musi wrócić do Senatu, bo bardzo szanujemy te pieniądze i wiemy, że powinny być wykorzystane zgodnie z zadaniami, o które Państwo się ubiegają. Najbardziej, z czego jesteśmy dumni, spektakularnym sukcesem zeszłorocznego, właśnie tegorocznego konkursu była Polonia Camp, wielkie spotkanie dla młodej Polonii. Ponad tysiąc młodych osób z całego świata przyjechało na kilka dni do Warszawy. To było bardzo ważne, ciekawe spotkanie. Dzięki temu spotkaniu, po rozmowach z młodymi Polakami, młodą Polonią, powołał Senat Radę do, Młodzieżową Radę do Spraw Polonii. Ta rada jest bardzo ważna, bo będziemy słuchali głosu młodego pokolenia. Ogłaszamy ten konkurs jako w tej chwili pierwsza organizacja, instytucja w naszym kraju, dlatego że chcemy, mamy taki ambitny cel, żeby ten konkurs rozstrzygnąć i podpisać umowy, jak dobrze pójdzie, a mam nadzieję, że tak będzie, do marca przyszłego roku. Chcemy, żeby te środki bardzo szybko mogły być wydatkowane na programy, o które będą się Państwo ubiegać. Wprowadziliśmy, słuchając głosu Polonii, organizacji polonijnej, Rady Konsultacyjnej, uproszczone wnioski o składanie aplikacji do konkursu, ale także, co jest bardzo ważne, że będzie można występować o programy dwuletnie dotyczące mediów i, i wspierania organizacji polonijnych. Media to jest ciągłe zadanie. To nie jest tak, że co roku zaczyna się to, tę pracę. Ta praca trwa przez wiele lat i, i te media muszą mieć pewność, że będą mogły dalej pracować. To samo dotyczy domów, które istnieją w całym świecie. One funkcjonują cały czas i wtedy organizacjom łatwiej będzie planować wydatkowanie, kiedy będą wiedzieli, że przez dwa lata mają zapewnione finansowanie. I mam nadzieję, że ten konkurs spełni oczekiwania nie tylko nas, senatorów i Senatu, ale także będzie tym kolejnym bardzo mocnym sygnałem, że Polonia jest dla nas bardzo ważna, że chcemy, żeby stanowiła si- siłę, żeby dobrze i godnie reprezentowała Polskę i była naszym najlepszym ambasadorem na świecie. A do tego potrzebna jest współpraca i wsparcie i mam nadzieję, że ten konkurs, który ogłaszamy dzisiaj, będzie takim bardzo mocnym sygnałem.
Dziękuję bardzo, Pani Marszałek. Teraz proszę, żeby o szczegółach nowej edycji konkursu opowiedział nam koordynator do spraw Polonii i Polaków za granicą, pan Robert Tyszkiewicz.
Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Państwo, droga Polonio, trzecia edycja konkursu Senat Polonia będzie proponować możliwość składania wniosków w sześciu kierunkach tematycznych. Pokrótce je wymienię, bo to jest nasza mapa drogowa, to jest, to jest ten nasz przewodnik, w jakich sprawach możemy się ubiegać o dofinansowanie ze strony Senatu. Mamy cztery kierunki, w których projekty będą mogły być składane w trybie rocznym na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i dwa kierunki, w których można będzie składać projekty na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy, czyli na dwuletnie finansowanie. To są w tym trybie rocznym projekty, to są kierunki takie jak aktywizacja obywatelska i społeczna Polaków za granicą. Chodzi nam o to, aby wspierać zaangażowanie środowisk polonijnych w życie krajów swojego zamieszkania, w aktywność samorządową, kulturalną, społeczną, samopomocową. Wszystkie przejawy aktywności polonijnej będzie można w tym kierunku zgłaszać do naszego konkursu. Drugim kierunkiem jest zachowanie dziedzictwa narodowego i promocja kultury polskiej. Nie ma Polonii bez troski o kulturę polską. To jest część naszej tożsamości i dlatego niesłychanie ważne jest dla nas w tym roku, w poprzednim i w następnym, aby wszystkie te aktywności, wszystkie te działania, które utrzymują naszą tożsamość, utrzymują nasze dziedzictwo za granicą, mogły uzyskać wsparcie od Senatu. Gorąco zachęcamy, aby składać w tym przedmiocie dobre projekty. Tak jak wspomniała pani marszałek, priorytet Senatu to aktywizacja młodego pokolenia Polaków za granicą. Naszą stałą troską jest to, aby można było kreować nowych liderów polonijnych, aby promować łączność z Polską tego najmłodszego pokolenia, którego mamy tak wiele na, w Europie i na innych kontynentach. Trzeba powiedzieć o tym, że to jest ogromne zjawisko i należy przykładać do niego i przykładamy należytą wagę. Oddzielnym kierunkiem jest organizacja Światowego Spotkania Młodzieży Polonijnej. Wspomniała również o tym pani marszałek, Polonia Camp, spektakularne wydarzenie, niesłychanie korzystnie oceniane przez wszystkie środowiska polonijne. Mamy nadzieję, że w roku przyszłym będzie ono miało jeszcze większy, jeszcze bardziej masywny wymiar i będzie mogło w nim wziąć udział jeszcze więcej młodych ludzi, naszych dzisiejszych gości. Serdecznie już zapraszamy, aby o tym pomyśleli. I teraz dwa kierunki, które będzie można, o które będzie można wnioskować w trybie projektów dwuletnich. To jest wzmacnianie organizacji polonijnych, wszystko co się wiąże z utrzymaniem i rozwojem struktur polonijnych. Tak jak powiedziała pani marszałek, domy polskie, siedziby organizacji polskich, utrzymanie struktur organizacyjnych. Nie ma Polonii bez organizacji polonijnych i bardzo się wszyscy cieszymy. Wychodzimy tu naprzeciw postulatom organizacji polonijnych, aby można było dla spokojniejszego, bardziej długofalowego planowania przygotowywać projekty dwuletnie. Drugim takim kierunkiem dwuletnim jest wspieranie i rozwój, profesjonalizacja mediów polonijnych. Tu również jest to postulat powszechny wszystkich środowisk dziennikarskich polonijnych, a jest ich bardzo wiele. To jest niesłychanie zasłużona dla Polonii dziedzina, służąca informacją, służąca komunikacją, integracją dla środowisk polonijnych. Cieszymy się, zapraszamy wszystkie media polonijne, aby złożyły dobre wnioski w naszym konkursie. Teraz słowo o terminach. Już od dzisiaj można dokonywać rejestracji, a po tej rejestracji składać wnioski od dzisiaj do dziesiątego Grudnia będzie trwać nabór wniosków w naszym konkursie. Uważamy, że ten prawie półtora miesięczny czas będzie wystarczający, aby przygotować dobre wnioski i złożyć je w naszym konkursie. Składamy wnioski wyłącznie poprzez aplikację RoGrant, którą można znaleźć, tak jak wszystkie informacje o konkursie, na stronach internetowych Senatu. Tak jak wspomniała pani marszałek, zależy nam na tym, aby ten konkurs był przyjazny. Ta aplikacja będzie służyła pomocą w prawidłowym złożeniu, w złożeniu wniosku. Maksymalna kwota dotacji to jest pół miliona złotych, minimalna, którą można uzyskać, to jest trzydzieści tysięcy. Tu się nic nie zmienia w stosunku do roku ubiegłego. Wymagany jest własny wkład oferenta w wysokości pięciu procent. To jest również ta sama zasada. Za to zmniejszamy o jeden procent kwotę kosztów administracyjnych w tym roku. W tej przyszłorocznej edycji konkursu będzie to dziewięć procent wartości, wartości projektu. Chcemy wesprzeć, pomóc organizacjom polonijnym i oferentom w prawidłowym przygotowaniu wniosków do naszego konkursu, dlatego Biuro Polonijne zorganizuje szkolenia i spotkania informacyjne w trybie online dla wszystkich chętnych, tak żeby można było ten cały proces składania wniosków jak najlepiej przygotować, odpowiedzieć na wszystkie pytania. Również zapraszamy do śledzenia informacji na mediach społecznościowych Senatu i na stronie Senatu. Niebawem pojawią się stosowne informacje o terminie tego typu szkoleń. Serdecznie zapraszamy całą Polonię do udziału w konkursie Senat Polonia dwa tysiące dwadzieścia sześć. Pani marszałek o tym nie wspomniała, ale ja myślę, że będę wyrazicielem oczekiwań całej Polonii, że być może w tym roku uda się, aby budżet tego konkursu był nieco obfitszy niż w roku ubiegłym. Jeszcze jesteśmy przed decyzjami budżetowymi, ale liczymy na to, że będziemy mogli większej liczbie organizacji polonijnej, organizacji polonijnych dopomóc. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze tylko na zakończenie powiem, zapraszam wszystkich, którzy mają wątpliwości, czy chcą zadać pytania, do kontaktu z naszym Senackim Biurem Polonijnym, które jest świetnie przygotowane do tego, żeby odpowiedzieć na wszystkie pytania i pomóc Państwu przejść tę drogę i prawidłowo przygotować wnioski. Czekamy na dobre, ciekawe wnioski i mam nadzieję, że rzeczywiście Państwo nas zaskoczą swoją kreatywnością i będziemy dumni z tego, że mogliśmy wesprzeć takie działania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Marszałek, dziękuję Panu koordynatorowi, dziękuję kierownictwu Kancelarii Senatu i Biuru Polonijnemu, no i przede wszystkim naszej drogiej młodzieży za obecność dzisiaj z nami i dziękujemy Państwu serdecznie.